Dzisiaj główną aktorką naszego przedstawienia jest truskawka, którą tutaj mamy przygotowaną. Z niej będziemy to DNA izolować. Natomiast po to, żeby to zrobić, musimy sobie na początku przygotować tak zwany bufor homogenizacyjny. Bufor, który będziemy przygotowywać, jest buforem wodnym. Potrzebuję odmierzyć sobie tej wody 90 ml. I bardzo ważnym składnikiem naszego buforu będzie, proszę uważać, zwykła sól kuchenna, około łyżeczki soli kuchennej. I teraz przelewam sobie tutaj tą wodę odmierzoną do butelki. Sól nam się tutaj elegancko będzie teraz rozpuszczać. Ok, chwileczkę jej damy. Drugim bardzo ważnym elementem naszego buforu dzisiaj jest, uwaga, uwaga, płyn do mycia naczyń. Przechodzę teraz na tryb kuchenny i biorę tutaj dużą łyżkę. I teraz muszę jej sobie tutaj trochę tego płynu nalać. I bierzemy sobie około jeszcze jedną łyżkę. Ups, trochę nam się tutaj pochlapało. Gdybym zrobiła taki manewr i ten płyn wlała tutaj i też nim chciała tak potrzepać, to byśmy za chwilę w tej butelce mieli całą masę piany. Ta piana troszkę by nam potem przeszkadzała, więc dlatego zrobimy taki trochę trik. Ten roztwór, widzimy, że sól już nam się tutaj elegancko rozpuściła. Bardzo delikatnie przelewamy sobie do tego naszego kubeczka z płynem. I uwaga, bardzo delikatnie, bo nie chcemy tego zapienić. I odstawimy sobie na chwilę, w związku z tym też dyfuzja płynu do mycia naczyń, bo te płyny są teraz strasznie gęste, sprawi, że nam się to za chwilę tutaj elegancko wymiesza. Zostawiamy na chwileczkę. Przychodzi czas na naszą główną aktorkę, czyli truskawkę. Trzeba ją pociachać. Potrzebne nam do tego eksperymentu było około 6 takich nie za dużych truskawek i całą tą masę truskawkową przekładamy sobie, ja przekładam do zlewki. Truskawka.
O, właśnie. Mamy naszą truskawkę, do której w tym momencie delikatnie przelejemy sobie ten płyn. Bierzemy pół tego roztworu, oczywiście na oko, i zalewamy naszą zupkę truskawkową. Teraz tą naszą gotową zupę truskawkową, ja tutaj mam taki specjalny malutki podgrzewacz, który pozwoli mi tą mieszaninę podgrzać. Mamy 5 minut przerwy. Wyjmujemy sobie naszą zlewkę i umieszczamy sobie w zimnej wodzie, żeby nam się to wychłodziło. Ten roztwór powinien być ciepły, a nie gorący. To jest bardzo ważne, ponieważ gdybyśmy sobie wzięli gorący roztwór, no to spowodowalibyśmy również w ten sposób denaturację DNA i to DNA by nam się wytrąciło tutaj w tej naszej zupce, czego jeszcze w tym momencie nie chcemy. Także to było ważne, żeby ten roztwór miał około 60 stopni. To nie mógł być wrzątek. Biorę sobie gazę i zakładam ją tutaj na moją zlewkę przy pomocy gumki. Proszę. O, właśnie się skończyła inkubacja w łaźni zimnej. Ok. Tutaj nam się to wszystko wychłodziło. Dodajemy tajemniczy składnik. Sól zmiękczająca do mięsa. Ja sobie tutaj odsypałam trochę, żeby było mi wygodniej. Szczyptę dodajemy. I tą naszą mieszaninkę musimy pozostawić na kolejne 5 minut. Co się teraz tutaj dzieje? Zniszczyliśmy w tych wszystkich poprzednich krokach błony komórkowe. Zniszczyliśmy zewnętrzną błonę komórkową, zniszczyliśmy błonę otaczającą DNA w jądrze komórkowym, ale zostały nam histony, na które DNA jest nawinięte. No i te histony widzieliśmy na tym filmiku, takie piękne fioletowe białka, które powodują takie ciasne zwinięcie DNA. W soli do zmiękczenia mięsa jest papaina. To jest enzym, który, jak sama nazwa wskazuje, pochodzi z papai. Jest to enzym, który trawi białka. Białka zbudowane są z takich cegiełek, które nazywamy aminokwasami. Mamy 20 tych aminokwasów. Aminokwasy połączone są wiązaniem peptydowym i właśnie papaina te wiązania peptydowe w białkach przecina. W związku z czym takie długie, długie, długie łańcuchy białkowe, które z reguły mamy, zmieniają się po prostu w pojedyncze aminokwasy. I teraz przetrzemy sobie tą naszą mieszaninę truskawkową przez tą naszą gazę. No i tutaj trzeba troszeczkę pomanewrować tą truskawką i tą gazą, żeby nam to nie wpadło wszystko do środka.
Powoli zbliżamy się do najważniejszego etapu naszego dzisiejszego eksperymentu. Mamy tutaj przygotowany nasz homogenat z truskawki. Jeszcze żadnego DNA tutaj nie widać. Co się dzieje w momencie, w którym zmieszamy etanol z wodą? Ta reakcja mieszania jest tak zwaną reakcją egzotermiczną, wydziela się ciepło. My byśmy nie chcieli, żeby nam się ciepło wydzielało w czasie tej reakcji, bo wiadomo, że ciepło oznacza szybsze ruchy cząsteczek. Jeżeli coś by nam się miało wytrącać, to będzie przez te szybsze ruchy, dziękuję,
Proszę bardzo.
rozbijane, więc dlatego mamy zimny etanol. Przeleję sobie ten etanol do probówki. Przelewamy tutaj troszkę naszego wywaru z truskawki. Tutaj mamy etanol. I teraz tak, musimy bardzo powolutku, bardzo delikatnie nawarstwić ten etanol na ten roztwór, na ten nasz mus truskawkowy. Lejąc delikatnie po ściance i obserwując, co będzie nam się działo tutaj na granicy faz. Powolutku, powolutku. Formują nam się bąbelki i proszę Państwa, na granicy faz zaczyna powstawać taki biały kłaczek. On tam powolutku, powolutku się będzie tworzył. No i cóż, wyizolowaliśmy właśnie DNA z truskawki. Wydawałoby się, że do tej izolacji potrzeba nie wiadomo jakiego sprzętu. Myśmy sobie poradzili, mając płyn do mycia naczyń, sól kuchenną, sól do zmiękczania mięsa. No i rzeczywiście ten etanol jest taką rzeczą, która jest taka może troszkę bardziej nietypowa, którą trzeba mieć. To jest wstęp do szeroko zakrojonych dalszych analiz. Co możemy z takim wyizolowanym DNA zrobić? Otwiera się przed nami cała ogromna gałąź biologii molekularnej i cała ogromna praca, która odbywa się w laboratoriach biologii molekularnej. Izolując DNA, możemy stwierdzić, czy dana osoba na przykład jest nosicielem jakiegoś genu, który predestynuje ją do na przykład choroby nowotworowej. I możemy wtedy odpowiednio zmienić nasze zachowania, żeby do tej choroby nie dopuścić. Przy osobach chorujących na nietypowe schorzenia możemy stwierdzić, co się dzieje, czy gdzieś nie występuje u nich jakaś mutacja w jakimś konkretnym genie i na przykład zastosować wtedy odpowiednie leczenie. Jest ogromna gałąź inżynierii biomedycznej czy biotechnologii, która bazuje na DNA. Chociażby warto wspomnieć o insulinie, która jest produkowana właśnie dzięki inżynierii genetycznej właśnie, no i tam izolacja DNA również jest potrzebna.
Proszę Państwa, też tutaj dla wszystkich miłośników serialów typu CSI to jest jasne, DNA jest naszym takim chemicznym odciskiem palca. Jeżeli, nie daj Boże, nasze DNA znajdzie się gdzieś na miejscu zbrodni, no to będziemy mieli poważny problem. I tutaj też kryminalistyka bardzo polega na wszelkich analizach związanych z DNA. Na naszym wydziale mamy studia, które się nazywają Chemia w kryminalistyce, na które też możemy Państwa zaprosić. No i oczywiście serdecznie zapraszamy do nas. Słuchajcie, do naszego laboratorium dość trudno trafić, ale jak ktoś tu już trafi, to bardzo często zostaje z nami, bo naprawdę zajmujemy się fajnymi rzeczami, dość nietypowymi jak na AGH, ale myślę, że przydatnymi rzeszy naukowców, którzy na AGH pracują.